Dobrze, zaraz Wam coś pokażę, żeby nie było, że nic nie pokazuję. Tak, żeby ustawić górny martwy punkt, wkręcacie zegar. Jak nie macie zegaru, wystarczy taki przyrząd. Znaczycie sobie tam farbą i ustawiacie górny martwy punkt na pierwszej świecy. To potrzebujecie, żeby ustawić w ogóle poprawnie rozrząd. Jak ustawić tutaj poprawnie rozrząd? Jak nie macie zegara, bierzecie tego pręcika. Tutaj w tym miejscu jest strzałka. Na oryginalnych deklach jest ta strzałka, na zamiennikach nie ma tej strzałki, ale tam strzałka to jest mało ważne. To jest najważniejsze, żebyście mieli w górnym martwym punkcie. Jak ustawicie w górnym martwym punkcie, mierzycie fazę rozrządu, mierzycie odległość na wałkach. Zaraz Wam pokażę. Tylko gdzie mam suwmiarkę? Przy górnym martwym punkcie, jak jest ustawione ta odległość, już Wam pokazuję. Ta odległość do tego powinna wynosić 61, 64, czyli ta część powinna być mniej więcej, ten wałek powinien być mniej więcej w tym miejscu. Wałek ten jest przestawiony o dwa zęby, a skąd wiem, że o dwa zęby? Bo 6 mm przestawienia tego wałka to jest jeden ząb, czyli mniej więcej wychodzi dwa zęby, tak? Na szczęście auto odpala, nic się nie dzieje. Ten wałek będzie trzeba po prostu przestawić. Jeszcze na łańcuchu będę musiał sobie go przestawić albo później. Tu odkręcacie oczywiście tą śrubę, jest lewy gwint, tu jest normalny gwint. Ściągacie okular, przy zakładaniu okulara trzeba bardzo uważać, bo on bardzo ciasno wchodzi. Tu niestety tak to jak wygląda, musiałem palnikiem grzać. Dekiel wjeżdża nowy, śruby wjeżdżają nowe, śruba centralna będzie nowa. Więc ja to wszystko rozbieram, czyszczę to oczywiście i będę pokazywał coś dalej.